Studenci gromadzący się przed salą wykładową w czasie wolnym to widok rzadki. Co sprawiło, że w środowy wieczór zebrali się w Collegium Iuridicum tak licznie? Powodem był wyjątkowy gość na spotkaniu Koła Naukowego Common Law, praktyk prawa zwyczajowego i światowej sławy postać, mecenas Witold Daniłowicz.
Strasznie nie, nie, nie lubię tak zza katedry mówić, to bo tu się zbliżę i muszę powiedzieć, że jestem zdumiony ilością osób. Myślałem zawsze o jakieś nieporozumienie, <laughs> może jakaś gwiazda estrady miała wystąpić, ale no, no bardzo miło, że tak, tak, tak wielu z Państwa poświęciło wieczór i, i przyszło mnie, mnie posłuchać. Postaram się nie zawieść i powiedzieć coś ciekawego.
Ciekawych tematów faktycznie nie brakowało. Mówiono o specyfice procesu sądowego, a zwłaszcza o roli, jaką pełni w nim adwokat.
Prawnicy są uznawani za officers of the court. Oni nie są tylko pełnomocnikami stron, ale oni mają rolę w całym wymiarze sprawiedliwości. Sędzia w dużej mierze polega na tym, co prawnicy napiszą.
Mecenas położył też nacisk na szczególną pozycję amerykańskiego sędziego i zakres jego kompetencji.
Pojęcie, moim zdaniem, które daje sądowi tak ogromną władzę i szacunek, jest pojęcie obrazy sądu. Tak? Jeżeli ktoś zrobi coś, co jest niegodne, niesprawiedliwe, sędzia może go ukarać za obrazę sądu. Jeżeli ktoś się nie stawia na wezwanie, to jest obraza sądu. Sąd może go wsadzić do więzienia, może go ukarać grzywną, może zrobić wszystko, co chce. Muszę powiedzieć, że byłem bardzo przyjemnie zaskoczony, bo to było pierwsze spotkanie od długiego czasu, na którym dostałem tak dużo pytań. Bardzo rzadko się zdarza, żeby właśnie ludzie zadawali pytania, nie czekali, aż ktoś skończy swój wykład i wtedy zadawali pytania, tylko mam coś, co mnie w tym momencie ciekawi, to się zapytam. Taką konwencję chciałem i właśnie cieszę się, że się udało i że udało mi się przekonać ludzi, słuchaczy, żeby się ośmielili i w ten sposób to potraktowali. Może takie małe przygotowanie do przyszłych studiów w Stanach. Ja w miarę możliwości, jak tylko mogę, to staram się w takich rzeczach brać udział, bo wydaje mi się, że to, że tak mi się w życiu ułożyło, że miałem na tyle unikalne doświadczenia, studiowałem w dwóch, a właściwie w trzech krajach, bo jeszcze w Holandii przez rok studiowałem, no to trzeba teraz jakoś spłacić ten, ten dług. To jest taka kwestia społecznej odpowie- odpowiedzialności. Tak? Nie chodzi o to, żeby tylko pracować, zarabiać pieniądze, iść do domu, no ale jeżeli człowiek coś od społeczeństwo go wykształciło, wychowało, no to teraz, żeby jakoś to zwrócić. Tak? Ja staram się być aktywny społecznie. Na przykład założyłem taki Polski Związek Pracodawców Prawniczych i jak samo wsta- jest, tak jak mówiłem na zakończenie, jeżeli studenci i, i chcą się czegoś dowiedzieć, no to ja akurat zawsze chętnie swoim czasem i osobą służę.
Mecenas Daniłowicz jest bardzo znaną osobistością w świecie prawniczym, zarówno polskim, jak i międzynarodowym. Jak to się stało, że udało się w ogóle zaprosić go na spotkanie, że zgodził się przyjść tutaj na Wydział Prawa i porozmawiać ze studentami?
E, To może być dosyć paradoksalne, ale wystarczyło, tak jak powiedział, zadzwonić do niego, do kancelarii, umówić się i nie było jakichś większych problemów z tego. Znaczy zaproponowałem po prostu spotkanie i on się zgodził, więc wbrew pozorom nawet jakieś tam mury kancelarii są do przejścia dla zwykłych studentów.
Spodziewałem się czegoś właśnie bardziej klasycznego, czegoś bardziej szkolnego i właśnie to było dla mnie miłe zaskoczenie. To, co zobaczyłem, to było miłe oderwanie od tego, co mam sposobność widzieć codziennie na ćwiczeniach. Tutaj ta komunikacja była znacznie lepsza i to według mnie był kluczowy element, który spowodował, że ta konferencja była bardzo wciągająca.
Spotkanie sprostało, a nawet przerosło oczekiwania uczestników. Różnice między polskim a amerykańskim systemem prawnym zostały nakreślone rzeczowo, acz z dużą dozą dowcipu. Pozostaje tylko życzyć Wydziałowi Prawa kolejnych równie udanych wydarzeń. Katarzyna Kamińska, Uniwerek T V.